C P K jest bez sensu. PiS tej budowy przecież nawet nie zaczął. Równie dobrze można dyskutować o jakości elektrycznych aut Izera. Tak debatę w kanale Zero postanowił zaanonsować premier Donald Tusk. Panie premierze, bardzo serdecznie dziękujemy. My tę debatę rozpoczynamy. My jej dzisiaj nie skończymy, choćbyśmy mówili do rana, nie skończymy tej debaty. To jest początek naszej przygody z tym tematem. Damy się wypowiedzieć naszym ekspertom, zobaczymy film, ale na razie muszę wytłumaczyć, a raczej Tomek musi wytłumaczyć, dlaczego nas jest aż dwóch.
No i to jest pytanie, czy ja mam tłumaczyć twoimi słowami, czy moimi?
Wypro- Swoimi może.
Moimi, dobra. Dobry wieczór, nazywam się Tomasz Rożek i będę prowadził Naukowe Zero w kanale Zero. Jestem z Nauka to Lubię. Roberta Mazurka nie trzeba przedstawiać. Jest nas dwóch dlatego, że pomyśleliśmy, że dobrze jest podzielić się trochę wątkami. Temat C P K, temat każdej w zasadzie infrastruktury krytycznej, a z całą pewnością jakkolwiek C P K zdefiniujemy, to jest struktura, megastruktura krytyczna, ma wiele wątków, zarówno ten technologiczny, jak i ten polityczny, geopolityczny. Niewiele osób w Polsce, wydaje mi się, jest bardziej pamiętliwych, jeśli chodzi o słowa polityków, niż Robert. W związku z tym Roberta nie mogło tu zabraknąć. Robert sam uznał, że ja z kolei ogarniam mniej więcej, dlatego samolot nie spada, tylko leci. W związku z tym to po mojej stronie będą te wątki technologiczne.
Poza tym musi być jeden prowadzący przystojny, a drugim będę ja.
Dobrze się nie powiedziała, drugi mądry.
Proszę Państwa, a propos mądry, to może żebyśmy my sobie przypomnieli, bo akurat nasi eksperci, których za chwileczkę przedstawimy, bo oni tu dzisiaj będą najważniejsi, ale najpierw film Roberta Malinowskiego o tym, o czym my właściwie dzisiaj będziemy rozmawiać.
Kiedy słyszymy Centralny Port Komunikacyjny, zazwyczaj w głowie mamy albo puste pole w Baranowie, albo efektowne wizualizacje lotniska przyszłości.
O!
Czym właściwie jest i skąd wziął się ten pomysł? Postaramy się to wytłumaczyć. Centralny Port to planowane serce komunikacyjne Polski między Warszawą a Łodzią, które połączy transport lotniczy, kolejowy i drogowy. trzydzieści siedem kilometrów na zachód od Warszawy ma być wybudowany port lotniczy. Ale nie tylko o lotnisko chodzi, a o budowę ponad dwóch tysięcy kilometrów nowych linii kolejowych, w tym kolei dużych prędkości, które mają jechać co najmniej tak szybko.
Aha, no tak.
Jeździliście Państwo kiedyś metrem? W Warszawie mamy dwie linie, w Berlinie dziewięć, a w Londynie jedenaście. Skąd to porównanie? Ano stąd, że planowane linie kolejowe mają być jak nitki łączące wszystkie duże miasta w Polsce z C P K. Z każdego z nich, no może poza Szczecinem, do nowego lotniska i samej Warszawy dojedziemy w około dwie godziny. Zostawiamy kolej i wracamy do lotniska. Najczęściej popełnianym błędem w rozmowach o C P K jest stawianie na pierwszym miejscu wygody pasażerów. Jedni chcą latać spod Baranowa, a inni, jak premier Tusk, ze swoich lokalnych lotnisk. Ale nie obraźcie się Państwo. Nie o naszą wygodę tu chodzi, a o wielkie pieniądze, jakie Polska może zarobić lub stracić. Lotnicze cargo, czyli przewóz towarów, w naszym kraju odgrywa marginalną rolę, o czym czytamy w raporcie renomowanej firmy doradczej E Y.
Dzisiaj Polska nie wykorzystuje gigantycznego potencjału, jaki tkwi w lotniczym cargo. Lotnisko Chopina w Warszawie obsługuje mniej niż jeden procent europejskiego cargo lotniczego. Obecnie aż sześćdziesiąt dwa procent cargo lotniczego z Europy Środkowo-Wschodniej jest wywożone ciężarówkami do lotnisk w Europie Zachodniej. Jak prognozuje I A T A, C P K w krótkim czasie może zdobyć nawet dwadzieścia procent udziału w tym segmencie. Prognozuje I
Madryt ma pięćset, Bruksela sześćset, Mediolan sześćset, Amsterdam, Lipsk, <clears throat> Paryż.
A T A, C P K w krótkim czasie
Aha, i kurwa, i Ryży, kurwa, premier już jest kurwiony, ta? Żeby Frankfurt, kurwa, miał wszystko, Lipsk i tak dalej, tak? I Kolonia. Bonn. Nie no, Ryży, kurwa, skończ odpierdalać, nie po to na ciebie, kurwa, zagłosowałem, żeś teraz, kurwa, koło chuja latał. A poza tym chyba Lewica jest za tym, PiS jest za tym, Konfederacja jest za tym, no to oni mają większość, żeby przegłosować tą ustawę. To chuj ich, to chuj ich, kurwa, ta, ta koalicja obywatelska pierdolona interesuje, nie?
może zdobyć nawet dwadzieścia procent udziału w tym segmencie na rynku w Europie Środkowo-Wschodniej.
Na czym tu można zarobić? Tu sam raport szacuje, że infrastruktura C P K z samych wpływów z cła oraz V A T u da nam do dwa tysiące sześćdziesiątego roku prawie dwieście miliardów złotych. To dla nas wszystkich suma kompletnie abstrakcyjna, ale postarajmy się to jakoś zobrazować.
Lewica nie jest za? Okej.
Koszt budowy nowoczesnego szpitala w Gliwicach to miliard złotych, więc możemy przeliczyć te wpływy na dwieście nowoczesnych szpitali. To także ponad dwadzieścia sezonów gry Cristiano Ronaldo w Arabii Saudyjskiej, jeśli ktoś woli takie porównania. Ale temat rafinerii gdańskiej zostawmy na kolejną debatę. Prognozy I A T A mówią jasno, że ma zwiększyć się import i eksport na linii Polska, Unia Europejska oraz kraje spoza wspólnoty. Skąd te wzrosty? Po pierwsze, Polska ma przejąć części towarów, które dziś wylatują w świat przez inne lotniska, na
Część lewicy jest za. No właśnie też się zdziwiłem, bo, bo część lewicy, bo znaczy kurwa część lewicy. Słyszałem o ludziach, którzy byli za. Jakby pisali o tym.
przykład te w Lipsku, Frankfurcie i Amsterdamie. Możemy mówić o zwiększeniu w Warszawie przewozu cargo ze stu dziesięciu tysięcy do około czterystu do pięciuset tysięcy ton w skali roku.
Ale porozmawiajmy o samych podróżach lotniczych. Budujemy gigalotnisko. Dla jednych to zarzut, a dla drugich powód do dumy. Racji nie mają ani jedni, ani drudzy. Rzeczywiście w naszym regionie będzie to największa tego typu inwestycja, ale już w skali Europy to średni port lotniczy. Od średniej wielkości lotnisko w średniej wielkości kraju. A co jest nie tak z Okęciem? Nie będzie w stanie obsłużyć wszystkich zainteresowanych. I nie mówimy tylko o cargo. Oto prognozy Urzędu Lotnictwa Cywilnego. W dwa tysiące czterdziestym roku z samej aglomeracji warszawskiej ma polecieć czterdzieści pięć milionów pasażerów. Dla porównania w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było ich ponad siedemnaście milionów. Na lotnisku Chopina wolno przeprowadzać sześćset operacji lotniczych na dobę, ale już w przypadku pobliskiego Modlina jest nie sześćset, a sześćdziesiąt sześć. A ile zapłacimy za C P K? sto pięćdziesiąt pięć miliardów złotych. Ta kwota znalazła się w przyjętym przez rząd programie wieloletnim Centralnego Portu Komunikacyjnego na lata dwa tysiące dwudziesty czwarty do dwa tysiące trzydziestego. Dyskusja wokół C P K często zamienia się w dyskusję o polityce. Wszyscy kojarzą ten projekt jako pisowski, ale warto wiedzieć, że nie jest to pomysł, który narodził się kilka lat temu. Koncepcja lotniska centralnego, które zastąpi Okęcie, liczy sobie ponad pięćdziesiąt lat i zrodziła się już w czasach Edwarda Gierka. Pomysł nie umarł jednak wraz z końcem P R L. Od dwa tysiące trzeciego roku poszczególne gabinety regularnie pochylały się nad tematem hubu lotniczego w sercu kraju, wydając pieniądze na przekrojowe raporty, zalecenia, kosztorysy i organizując grupy robocze. Tak było w dwa tysiące ósmym, tak było dwa lata później, tak było przez cały czas. Jednak bez względu na zmieniające się władze, konkluzja raportów zawsze była taka sama. C P K lub jak ktoś woli C P L to jedyna możliwość rozwoju lotnictwa w Polsce.
Okej. Znaczy mi się tego nie chce oglądać, bo to, wiecie, zobaczyliśmy sobie ten, ten, ten króciutki, że tak powiem. Znaczy nie chce mi się całej debaty oglądać, że na pewno by była ciekawa i na pewno tu każdy ma jakieś swoje racje do, yy, do wygłoszenia. Yy, no ja wam powiem tak. Duże lotnisko w Polsce jest potrzebne. Yy, lotnisko Chopina to jest by far najgorsze lotnisko z krajów, znaczy ze stolicy jakiej, europejskiej, chyba jakiejkolwiek, w której byłem, a na kilku już byłem. Byłem w Paryżu, byłem w Berlinie, w Berlinie jest piękne lotnisko, teraz to nowe. W Madrycie oczywiście byłem, inne duże miasta, w Londynie byłem. Eee, na dwóch lotniskach byłem w Londynie, ale chyba jest ich więcej. Eee, no, byłem też w innych dużych miastach. Frankfurt, Monachium, Barcelona, Zurich. No.
Więc ja wam powiem tak, ja myślę, że jest to potrzebne. Yy, I prawdę mówiąc, ja na dzień dzisiejszy nie widzę, yy, nie widzę sensu, żeby latać z jakiegokolwiek lotniska polskiego poza Wrocławiem, w którym mieszkam i mam po prostu najbliżej, więc jak jest lot, yy, więc jak jest lot yy, z Wrocławia, no to wiadomo, że pierwszym wyborem będzie Wrocław, ale każde inne polskie lotnisko w moim przypadku yy, jest bezsensowne. Ławica to jest lotnisko, kurwa, obsrane gównem, analogicznie Kraków-Balice. To są, to, to są skandaliczne lotniska. Kojarzą mi się, kojarzą mi się z, z obsikanym yy, dworcem przez żuli. Zarówno jedno, jak i drugie. A poza tym są dalej niż Berlin z Wrocławia. Może kilometrowo Wrocław będzie, znaczy Poznań będzie na pewno szybciej, ale overall y, już wam wytłumaczę, że niekoniecznie. Berlin, Brandenburg Airport, yy, Wrocław. Lecisz sobie tu z Wrocławia. Tu ci niby pokazuje trzy i pół godziny, nie? Ale prawda jest taka, tu jedziesz jakieś, nie wiem, ze sto siedemdziesiąt kilometrów do granicy, to już mówię, że nie łamiesz, że, że nie łamiesz yy, przepisów ruchu drogowego. Odtąd kurwa jedziesz ile chcesz. Chcesz jechać dwie i pół paki, jedziesz dwie i pół paki, nie? No. Tu masz, tu, tu na przykład, no tu będzie wiadomo, że będzie e, najszybciej, tak? I droga nie jest najgorsza, no ale Kraków już, e, to już e, ten, to już gówno, nie? Poza tym ta czwórka jeszcze, wiadomo, że jak jedziesz w nocy na jakiś poranny lot, to spoko. Normalnie możesz nawet cztery godziny jechać do Krakowa, nie? A tu jeszcze A osiemnaście otworzyli, nową autostradę, idealnie się jeździ.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
No jeszcze Warszawa została, nie?
Patryk Krzock osiem tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt trzy W P przesyła dziewięć złotych i siedemdziesiąt pięć groszy.
Nie?
Chodzi mi o to, że dałeś mi bardzo duży przykład na życie i nie mam niestety dużo znaków, by ci opisać, bo mało słów można napisać na donajcie, jakbyś mógł mi napisać na e-mail. Link do strony. I wiem, że każdy może to napisać, ale co ci szkodzi odpisać D Z.
G-Shock. Patryk G-Shock. No dobrze, panie Patryk G-Shock. Jak zobaczę tego maila, to coś tam zobaczę, nie? No Prag jeszcze można, no ale Praga to gówno, nigdy tam nie byłem. Znaczy na lotnisku. Chujowo się jedzie. Być może będzie to jakaś alternatywa, więc nie neguję. W momencie, kiedy yy, masz dwie drogi, które będą robić, tak?
Jest, yy, jest droga S osiem i to jest ta droga, którą jedziesz, którą jedziesz do...
Hey, wake up.
Kurwa. Którą jedziesz do Łodzi i ona ma jechać na granicę. Jeszcze tutaj mają S, S trójkę zbudować. Ona jeszcze nie jest zbudowana. Nie? Tu chyba jeszcze jakiś kawałek jest. Do Pragi się jedzie tragicznie. Zobacz, tam będzie z dwieście kilometrów. No dwieście osiemdziesiąt kilometrów. To stąd może będzie krócej kilometrów. Kurwa, myślałem... Aha, dobra, to tutaj będzie, to będzie dwieście. No, sto osiemdziesiąt. No i zobacz, cztery godziny. Na, naprawdę, no nieprzyjemnie się jedzie, nie? A jeszcze jak, jeszcze jak po tych górach, kurwa, bo tam, bo tam takimi krajówkami jeździsz, ci Czesi mają rozjebane drogi, no. Ja w Pradze byłem dwa razy i kurwa nikomu nie polecam, nie? Naprawdę, Berlin, śliczne lotnisko, duże, nowoczesne, kurwa, wszystko pachnie. Yy, jest kurwa niemiecki ordnung, jest, jest to, co ma być, kurwa, więc wszystko, co jest stworzeniem takiego lotniska jak Berlin, Brandenburg w, w Polsce, jest dobrą opcją. Już pasażersko, abstrahując od tego, czy jakieś cargo, czy jakieś inne pierdolenia, nie?
Hey, wake up.
Bo tego nie wiem, bo się na tym nie znam. Ja jako, ja jako osoba, która y, miałaby do możliwości polecieć z tego C P K albo polecieć z Berlina, po, polecę z C P K. Obecnie, jak mam polecieć z każdego innego lotniska niż lotnisko w mieście, w którym mieszkam, to polecę z Berlina. Po prostu. No.
Sound.